Podam Ci dwa największe mity o Reiki, jakie kiedykolwiek słyszałam. Mit numer jeden. Reiki to tylko placebo. Wiele osób myśli, że Reiki działa tylko wtedy i tylko w takich sytuacjach i tylko na te osoby, kiedy istota w nie wierzy. Ale tak naprawdę Reiki stosujemy zarówno u dzieci, jak i u zwierząt, które nie znają koncepcji placebo, a efekty są widoczne. Badania nad energoterapią pokazują, że wpływa ona i na ciało, i na emocje, regulując i poziom stresu, i napięć w organizmie. Mit numer dwa. Trzeba mieć specjalny dar. Panuje przekonanie, że tylko wybrani mogą praktykować Reiki, ale tak naprawdę każdy może się tego nauczyć. Reiki to umiejętność, którą rozwijasz. Potrzebujesz szkolenia i praktyki. Dostęp do kanału Reiki ma każdy i jest to energia ogólnie dostępna dla wszystkich. Możemy pracować z nią dla siebie albo świadomie ją przekierowywać do innych. Reiki nie jest darem i nie jest też placebo. To energia otwarta na to, żeby wszyscy, którzy chcą, mogli z niej skorzystać. Zainteresowany? Napisz w komentarzu Reiki, a wyślę Ci link do kursu, który organizuję w lipcu w Polsce, po to, by wszyscy zainteresowani mogli poczuć, jak działa energia Reiki na własnej skórze.